Funkcjonariusze kontrolują pasażerów.
Where you coming from?
Skąd pan przyleciał?
And what were you doing over there?
Z Hiszpanii. Co pan tam robił? Mieszkam tam.
Oh, you live over there. All right, thank you. Have a good day.
Miłego dnia.
Hello, sir. How are you?
Dzień dobry, skąd pan przyleciał?
Where are you coming from today?
Uh, Medellin?
Z Medellin.
Medellin?
Yeah, I live here.
Okay, we're just gonna take a quick look inside your bag, all right?
Przeprowadzimy kontrolę bagażu.
Just follow me, please.
Proszę za mną.
How long were you out in Colombia?
Jak długo był pan w Kolumbii?
I was there last Saturday.
Od soboty.
Saturday.
Gdzie się pan zatrzymał?
Where did you stay while you were out there?
Two days I was in Envigado, Uh-huh.
Dwa dni w Envigado.
In a house, and then I stayed in like two different hotels.
W domu, a potem w dwóch hotelach.
Okay. First trip to Colombia?
To pańska pierwsza podróż do Kolumbii?
Or?
Been there every two months.
Nie, latam co dwa miesiące.
All right. What do you do for work that you're able to travel so much?
Czym się pan zajmuje?
I work in medical sales.
Jestem przedstawicielem handlowym.
Medical sales? Just come right in. Came across an individual coming from Medellin, Colombia, U S citizen.
Proszę tutaj. Zatrzymaliśmy pasażera, który przyleciał z Kolumbii.
Go ahead and put everything up on the table.
Proszę położyć wszystko na blacie.
Multiple trips to and from Medellin every month or two.
Często lata do Medellin, średnio co dwa miesiące.
Stays a few days, comes back to Miami, goes back again.
Zatrzymuje się tam na kilka dni, potem wraca do Miami.
He just fit the travel pattern of a person who could possibly be going to Colombia to pick up contraband and bring it back into the United States.
Osoba, która odbywa takie regularne podróże, może być kurierem narkotykowym.
These bags belong to you, correct?
Yes, sir.
To pańskie bagaże?
Everything inside is yours?
Tak. Ich zawartość należy do pana? Tak.
Is this locked?
Zamknięta? Nie.
All right. Pretty standard.
Standardowe rzeczy. Co pan robi podczas wyjazdów?
So what kind of things did you do on this trip?
So, I mean, I have friends that live there, so hanging out.
Mam tam przyjaciół. Odwiedzam ich.
What's this, sir?
Co to?
That's like electrolyte powder.
Elektrolity.
You always travel with electrolyte powder like that?
Zawsze zabiera pan elektrolity?
In the back, but yeah.
Zapomniałem, że je mam.
This small vial here typically is used for controlled substances.
W takich pojemniczkach zazwyczaj umieszcza się narkotyki. Łatwo je schować, trudno znaleźć.
You take it to the club, it's easy to put in your pocket. It's gonna be harder to find. We're gonna be doing some tests on that stuff right there.
Musimy sprawdzić, co to jest.
Countries known for bringing in narcotics here in Miami are Dominican Republic, Colombia, Brazil.
Do Miami narkotyki najczęściej trafiają z Dominikany, Kolumbii, Brazylii. Kiedyś znajdowaliśmy kokainę.
Cocaine did used to be a big deal.
Teraz częściej konfiskujemy ketaminę i dwa C.
However, now we're seeing ketamine coming through and two C coming through.
As long as it's what you're telling me it is, you'll be on your way.
Jeśli to elektrolity, będzie pan wolny, jeśli nie, będzie gorzej.
If it's not, then we're gonna have to go from there. You said this was what again?
Co to takiego?
Electrolyte powder.
Elektrolity.
Okay, let's just give me a second, sir.
Proszę zaczekać. W Miami funkcjonariusze znaleźli w bagażu pasażera fiolkę z nieznaną substancją. To ketamina.
Positive for ketamine hydrochloride, which is a D E A-controlled substance.
Nie można jej wwozić do U S A.
It's illegal to transport into the U S.
No idea. To
Nie wiedziałem.
It's illegal to have in the U S without a prescription.
Na terenie U S A trzeba mieć na nią receptę.
be honest, I didn't even know that was in the bag.
Nawet nie wiedziałem, że mam ją w torbie.
You have some medications in here?
Przewozi pan jakieś leki?
Yeah, I've mixed up like Adderall, Cialis, to be honest.
Mam tu Adderall i tak dalej.
Is everything prescribed or
Na receptę?
Yeah, everything
Tak.
in this one?
A to?
should be a right. Should be a resolution medical.
To samo, co tutaj.
Same
Should be.
Naprawdę?
There's nothing in there.
Tam nic nie ma.
Found another baggie of a brown uh, salt-like substance.
Znaleźliśmy torebeczkę z brązową substancją. Musimy sprawdzić, co to takiego.
So we're gonna have to do our checks and just determine what that substance is. All right, sir, just come right in here. Just put your bags up on the, uh, the table.
Proszę wejść i położyć rzeczy na stole.
We're gonna check your body, make sure you don't have anything on you.
Przeszukamy pana i sprawdzimy, czy nie ma pan nic przy sobie.
So we're gonna do a pat down. We're gonna recheck your bags, make sure we didn't miss anything.
Potem jeszcze raz skontrolujemy bagaż. Zobaczymy, co znajdziemy i wtedy powiemy panu, co dalej.
And then we're gonna process this, see where we're gonna go from there, all right? And patting the individual down, we located a small baggie of a white powdery substance inside his front right pocket.
Podczas rewizji znaleźliśmy niedużą torebkę z białą substancją. Kiedy zapytaliśmy, co to takiego, powiedział, że zapomniał, że ją ma.
Took it out, asked him what it was. He immediately said, oh, I didn't know it was there.
Teraz sprawdzimy wszystkie znalezione substancje.
So now we're gonna go and, uh, retest everything and, uh, just to verify what we found. First one,
Pierwsza.
ketamine hydrochloride again.
Znowu ketamina.
And ketamine always turns up blue when we test it.
Zobaczmy.
Cocaine hydrochloride.
Kokaina.
Third one's M D M A.
M D M A.
The white powder turned out to be cocaine hydrochloride.
Biała substancja okazała się kokainą, a brązowa to M D M A.
The tan color salt-like substance turned out to be M D M A, and the pink powder is positive for ketamine hydrochloride.
Różowy proszek to ketamina.
We're just gonna put you right back in here.
Włożymy wszystko z powrotem.
What is gonna happen is we're gonna charge you a, a penalty.
Zostanie pan ukarany grzywną. Jej wysokość to pięć tysięcy dolarów, ale możemy zredukować ją do pięciuset.
The penalty is five thousand dollars. We can mitigate it down to five hundred dollars. This is the one, you know, break you're getting, if you wanna call that.
Powiedzmy, że dostanie pan taryfę ulgową.
So you'll pay the five hundred dollars, you'll get some paperwork, and you'll be on your way, all right?
Zapłaci pan grzywnę, dostanie pokwitowanie i będzie wolny.
The passenger was charged a fine.
Pasażer został wypuszczony po zapłaceniu grzywny.
He was allowed to be released, uh, upon paying the fine.
Współpracował z nami, a ilość narkotyków w jego bagażu była niewielka.
Some things that led into that were, uh, his, you know, his cooperation with us, the amount of substances he had on him. Just in the future, make sure you know what you're bringing in your pockets and your bags, all right?
Następnym razem proszę się upewnić, co pan ma w walizkach i kieszeniach.
That does happen often. Passengers say, oh, I don't know what was inside this bag.
Pasażerowie często mówią, że nie wiedzieli, co mają w bagażu.
But part of our inspection is we ask those questions.
Ale my zawsze pytamy, czy bagaż i jego zawartość należą do nich.
Is this your bag? Everything inside belongs to you. So before we even open it up, you're taking responsibility for anything that we find inside.
Zanim zajrzymy do walizki, podróżni przyjmują odpowiedzialność za to, co znajdziemy.